Zapraszam dziś na ciasto francuskie z kiwi i mascarpone. Ciasto francuskie rozwiń i ułóż w blaszce posmarowanej olejem. Białko przełóż do miski i rozkłóć trzepaczką, po czym posmaruj całe ciasto. Ciasto upiecz w 200 stopniach Celsjusza około 15 minut. Upieczone ciasto wystudź. Do miski wlej śmietanę i ubij ją, ale niezbyt sztywno. Stopniowo wsyp cukier oraz śmietan fiksy. Następnie partiami dodaj serek mascarpone. Wszystko zmiksuj. Gotową masę przełóż na wystudzone ciasto i rozprowadź. Brzeg ciasta posyp płatkami migdałowymi. Obrane kiwi pokrój w plasterki. Plasterki kiwi ułóż na wierzchu ciasta, aby lekko na siebie zachodziły. Gotowe ciasto wstaw do lodówki na kilka godzin. Smacznego!